Przecież ja nie...
Tutaj?
No gdzieś mamy.
Czy te piwnicy wyniesione?
Mm-mm. Albo gdzieś zakitrane, albo gdzieś zakitrane.
A już w pierwszy dzień świąt o szóstej. Święta pełne niespodzianek w R M F F M, czyli mnóstwo atrakcji przez cały dzień.
Tylko mamy niedziałające chyba jeden czy dwa moduły.
Z życzeniami wpadną do nas gwiazdy.
Coś trzeba być cierpliwa. Widziałem, co zrobiłem?
Dużo gwiazd. I razem pośpiewamy świąteczne piosenki.
Patrz.
Rozdamy wam bilety na najgorętsze koncerty dwa tysiące
Zwiększyło go. Zbliżyło jakby.
Zbliżyło?
No, ruszyło się tak coś.
dwudziestego roku. I zaprosimy na muzyczny paradokument Last Christmas.
No właśnie też coś, jakby coś stało, nie?
Historia prawdziwa. Bądźcie z nami, bo to Święta pełne niespodzianek w R M F F M.
Reklama.
Nie rusza się za bardzo.
Hej, kolego Mikołaju, a dokąd to?
Wiesz, że on jest płochliwy.
No wiadomo, kolego Mikołaju, jak święta, to do eksperta.
Nie rusza się. Czy tamten dzikus nie przyszedł?
<laughs> Do Media Eksperta.
No przyszedł, postawił ziemię.
Teraz w Media Expert przeceny na święta, na przykład laptop H P Intel Core i trzy S
Wyjada kawę.
O.
S D za tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem, Smart T V Samsung cztery K pięćdziesiąt cali za jedyne tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt
Ja łóżko sobie ciągnął, tylko doleciało.
Tak, rusz Lolka.
złotych.
Tu trochę za dużo siedzi.
Miliony prezentów, miliony uśmiechów.
Tak jest.
No, tu do telewizji.
Media Expert.
Chodź, Lolka, tu chodź.
Prezenty Expert.
Ty bardziej przyczłapiesz.
Masz postanowienie na dorosłych? Chcesz rzucić palenie. Bardzo dobra decyzja. Dlatego chcę ci polecić Desmoxan. Tym razem dasz radę.
On, on w ogóle piórek nie gubi. On ma cały czas tak ładne yy, pióreczki.
Wystarczy tylko jedno opakowanie, a palić przestajesz już po czterech dniach.
Dostaję dobrą karmę.
Desmoxan i już nie palisz.
Przed użyciem zapoznaj się z
Ale
Jest dobrze odżywiona.
treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
już wiem, że, że już wiem, jaką im kupować karmę. Albo całkiem taką nie za drogą, a jak chcę jej podogadzać, to kupić tą z Vita Kraftu.
Cytyzyna półtora miligrama, kapsułki twarde, przeciwwskazania, nadwrażliwość na którąkolwiek substancję, niedawka
Ona była rewelacyjna.
Ale nie ma co przesadzać.
niestabilną tętnicą piersiową, zaburzenia rytmu serca, po niedawno przebytym zawale serca lub udarze mózgu w
Nie chcę przesadzonej karmy.
Właśnie nie.
ciąży, podczas karmienia piersią.
Bo z niej połowy nie jedzą prawie.
Aflofarm.
Z tej mało jedzą. Z tej z Vitapolu.
Charakterny,
Ale też droga była.
Też nie będziesz żyć cały, też nie będziesz żyć cały życie, jakby ci dawali kurna jakieś kurna krewetki i mięso.
zdeterminowany. Piłsudski, jakiego nie znacie. Takiego serialu jeszcze nie było. Młody Piłsudski.
Znowu przybliżyło.
Zobacz dziś o dwudziestej piętnaście w T V P jeden.
Naprawdę? O!
Do pięćdziesięciu rat zero procent w MediaMarkt. Na przykład kupując laptopa Asus z procesorem Intel oraz dyskiem S S D dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów.
No, podgoń go, podgoń, tak jest. Dobry jesteś.
Oszczędzasz dwieście złotych, płacąc jedynie tysiąc sto
Ale weź go tu zagoń.
To Luba mówiła, że odkąd mają tego małego, to ten mały
dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. A kupując odkurzacz bezprzewodowy Dyson V jedenaście dopasowujący
Rozrusza tego starszego.
starszego rozruszał.
twarz do typu powierzchni, zapłacisz dwa tysiące osiemset czterdzieści dziewięć złotych.
Taka śpiona zaś fajne to.
Aż do
Ja nie wiem,
Ale
pięćdziesięciu rat zero procent MediaMarkt.
dlaczego wujek doprowadził wujek Mordziana, żeby go rozruszał.
R S O do pierwszego lipca zero procent.
No jest Balbina.
Kredytu udziela Santander Consumer Bank, Bank od kredytów z siedzibą we Wrocławiu.
No wreszcie się było.
coś może wybierzesz z tego filmu.
Propozycja dotyczy zakupu towaru z gwarancją plus do dwudziestego czwartego grudnia. Szczegóły na mediamarkt kropka p l. Niskie ceny. MediaMarkt. Już dziś od osiemnastej.
Tak, Lola kocha jabłuszko.
Numer za numerem.
No a ty nie jedz.
Numer za numerem. Za numerem.
Wyrwał z korzenia kawałek.
Numer. A za numerami stoi Krzysztof Urbaniak.
Ale zjadł, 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 dobra. Brrr, bardzo.
Gramy bez gadania. Numer za numerem.
Ślicznie.
Sponsorem programu jest właściciel fabryki Mebli Bodzio, producent mebli i wyposażenia wnętrz w w w kropka bodzio kropka p l.
Na program zaprasza sponsor, promotor leku na kaszel A C C Optima Active.
Apetyt na ucztę, tę muzyczną i tę świąteczną ma J B B Bałtyka. Tylko u nas najlepsze wędliny na świąteczny stół. Jakie masz postanowienia na nowy rok? Więcej komfortu? Więcej technologii? A może więcej designu?
Co umie latać?
Zacznij spełniać je już teraz.
On potrzebuje.
Ruszyła wyprzedaż rocznika dwa tysiące dziewiętnaście w Lexusie.
To jest nasz pierwszy
Ale
Wybierz
kanarek, który tak umie
słuchaj,
jeden z modeli z elektrycznym
latać, myślę.
przeważnie oni tu
napędem hybrydowym,
O, patrz, widzisz?
mają do, do połowy mają koniec.
crossovera U X, suwa N X albo hatchbacka C T.
Rzadko to się Dlatego można było nie,
Nie, nie mów hop.
Doskonały rocznik dwa tysiące dziewiętnaście.
wiem, ale jakby nie było, to by się okazało, że
W doskonałej cenie już od dziewięćdziesięciu ośmiu tysięcy dziewięciuset złotych.
No jeszcze chcecie do domku chyba pójdzie.
Zapraszamy do salonów.
Po reklamie.
To nie jest łatwy weekend dla kierowców.
Uważaj.
Powiemy wam, na co i gdzie uważać, bo to już prawie trzynasta, więc czas na fakty w R M F F M. Z nami ponownie Michał Zieliński.
Domówka?
Uwaga na mgłę.